Witam wszystkich widzów tajemitów. Dzisiejszy odcinek poświęcamy napojowi bogów, czyli somie. Postaramy się w miarę zdobytej wiedzy przybliżyć wam ten specyfik oraz jego główny składnik. W ramach zachowania bezpieczeństwa zdecydowanie odradzamy przeprowadzanie na własną rękę jakichkolwiek prób stworzenia i spożywania tego napoju. Dzisiejszy film nie jest promocją somy, a jest jedynie próbą naświetlenia jej historii na tle dziejów ludzkości. Tym, którzy dopytują się zawzięcie o źródła, podajemy w filmie tytuły dzieł oraz ich autorów. No to po takim wstępie czas na kolejny odcinek. Soma. Od pradawnych czasów, kiedy wspominamy o magii wszelakiej, jej nieodzownym atrybutem i towarzyszem są różnego rodzaju napoje i mikstury. Miksturami o różnym działaniu zajmowali się alchemicy, magowie, produkując eliksiry miłości, bogactwa, szczęścia, a także te najgorsze, niosące ze sobą niechybną śmierć. Jednym z najbardziej poszukiwanych eliksirów był napój bogów noszący nazwę Soma. Ilu mieszkańców miast średniowiecznej Europy wiło się ze skrętem kiszek po spożyciu specyfiku zakupionego od cyrulika lub pożegnało się z życiem za jego sprawą, którego składnikami najczęściej były koński lub krowi mocz, tego nie wiadomo, ale co wartościowsze kroniki wspominają o słusznych liczbach. Jednak wśród tych jarmarcznych cudów alchemicznych dało się odnaleźć specyfiki, które naprawdę działały i to z taką mocą, że przypisywano ją nieczystym siłom lub samemu diabłu, a temu ostatniemu często po spożyciu wywarów, których przewodnim składnikiem był wyciąg z bielunia dziędzierzawy. Dzisiaj dzięki nauce i rozwiniętej chemii całą gamę średniowiecznych i, co ciekawe, do dzisiaj stosowanych specyfików określono nazwą psychozomimetyki. Ogólnie są to psychotropowe rośliny i grzyby Starego Świata. Ich pobudzające działanie było główną przyczyną ich stosowania, a zdolności mieszania umysłu, czy też, jak to określano, gorącego opętania, gdziekolwiek by nie występowały, miały tylko charakter incydentalny. W przeciwieństwie do nich rośliny i grzyby zawierające związki halucynogenne były bardzo cenione z powodu swoich właściwości, które w magii odgrywały zasadniczą rolę.
Musiało to być rzeczywiście zdumiewające i jednocześnie powalające przeżycie dla tych wszystkich pierwotnych ludzi, którzy po raz pierwszy w swoim życiu zjedli na przykład muchomora czerwonego i doświadczyli silnych efektów po jego spożyciu. I współczesny badacz doskonale rozumie, iż w takich przypadkach pierwotne społeczności oddawały cześć tym zjawiskom, które stawały się w ich mniemaniu nadnaturalne i zdumiewające, przesycone do cna halucynacjami, które pod wpływem substancji chemicznych zawartych w roślinach czy też grzybach powodowały halucynacje i mistyczne uniesienia. Współczesna nauka, analizując stare zielniki, do tej pory ma problem z idealnym rozpoznaniem wszystkich substancji wywołujących halucynacje, a dyskusja na temat zidentyfikowania czystego halucynogenu nie jest tak prosta, jakby się wydawało. Hofer i Osmond w swojej książce pod tytułem Halucenogeny definiują je jako związki chemiczne, które w dawkach nietoksycznych wywołują zmiany w odbieraniu bodźców, w umyśle i w nastroju, ale rzadko powodują pomieszanie zmysłów, utratę pamięci czy też dezorganizację osobowości, miejsca i czasu. Z kolei Albert Hofmann definiuje je w ten sposób. W szczególny sposób halucynogeny wywołują głębokie zmiany psychiczne towarzyszące zmianom odbioru rzeczywistej przestrzeni i czasu, wyglądu ciała i osobowości. Niemniej świadomość zawsze powraca. Innymi słowy, powodują one zmiany stanu osobowości, jakby wejście w rodzaj wyimaginowanego świata, w którym osoba doświadcza kolosalnych zmian percepcji przestrzeni, czasu, kolorów, dźwięków. Efekt ten, jak zaświadczają syberyjscy szamani, jest jasny i przejrzysty. Tak więc już dzisiaj można wysnuć wniosek oraz postarać się zrozumieć przyczynę, dlaczego owi szamani zatrzymywali i ukrywali swoją tajemnicę wyłącznie dla siebie, czy też nie chcieli się za bardzo dzielić przepisami i swoimi magicznymi preparatami ze swoimi uczniami. Stosowanie roślin halucynogennych w szamańskim obrzędzie było bardziej rozpowszechnione w Nowym Świecie, szczególnie na terenach Ameryki Środkowej i Południowej, gdzie roślin tych używa się powszechnie do dnia dzisiejszego. Mimo tak skrywanej tajemnicy do świata współczesnego przedostało się kilka ekstraktów z roślin Starego Świata. Mają one duże znaczenie etnofarmakologiczne, między innymi obok haszyszu stoi soma, na temat której sporo już napisano.
I nie należy się tym dziwić, bowiem tak jak pokrzywy rosną w Europie, gdzie okiem sięgnąć, podobnie jest z innymi roślinami Dalekiego Wschodu, jednak nieznanymi w Europie, co budzi zrozumiałą obawę przed ich stosowaniem choćby w medycynie ludowej. W książce Brave New World Huxleya somę określono jako społeczny lek przyszłości. Miała ona tak, jak za cytatem, wszystkie zalety chrześcijaństwa i alkoholu, bez ich ułomności. Pozwalała ludziom oderwać się od rzeczywistości, kiedy tylko tego zapragnęli i powrócić z powrotem, bez bólu głowy czy urojeń. Dzisiaj już nie ma wątpliwości co do pochodzenia nazwy, która pochodzi od staroindyjskiego boga księżyca Somy i była używana do określania napojów odurzających przyrządzanych ze świętych roślin. Prawdziwa tożsamość rośliny, z której przygotowywano somę, jest niepewna. Nawet jeśli weźmiemy pod uwagę fakt, że soma jest wymieniana w około 150 hymnach Rigvedy, zawierającej zbiór sanskryckich pism starożytnych Asyryjczyków, zamieszkujących w dorzeczu rzeki Indus. Uważa się, że Asyryjczycy najechali Indię z terenów dzisiejszego Afganistanu i że Rigveda napisana została między 1500 a 500 rokiem przed naszą erą. Roślina opisywana jest w różny sposób, jako drzewo mające zwisające gałęzie i mięsiste łodygi o czerwonawym odcieniu. Opowiadano, że aromatyczny sok wyciekający ze zgniecionych łodyg wywołuje odurzenie, dodając siły i odwagi, a jednocześnie posiada spore właściwości afrodyzjatyczne. Soma była świętym, otoczonym najwyższą czcią, unikalnym i poszukiwanym napojem. W Indiach okresu wedyjskiego za somę uważano wiele różnych roślin i odmian ciemiężnika pospolitego. W dzisiejszych czasach ekstrakt określany nazwą soma otrzymuje się z roślin Sarcontoma acidum i Sarrontem machimligrna, Kanabin halina. Roślina, z której wytwarza się haszysz i marihuanę, również uważana jest za jaśniejącą gwiazdę starożytnych Indii. Jednakże współczesne badania historyczne udokumentowały pochodzenie somy i powszechnie uważa się, że najbardziej prawdopodobnym źródłem somy był grzyb. Muchomor czerwony. Amanita muscaria. Muchomor czerwony był dobrze znanym grzybem. Czerwony kapelusz z nakrapianymi białymi kropkami, często przedstawianym na ilustracjach bajek dla dzieci. Jest on szeroko rozpowszechniony w umiarkowanej strefie półkuli północnej. Rośnie szczególnie dobrze pod brzozami i jodłami. Można go często spotkać w wilgotne jesienne dni. Początkowo ceniono jego właściwości owadobójcze, stąd jego nazwa – muchomor. Aczkolwiek zastosowanie tego grzyba jako źródła związków halucynogennych na terenach północno-wschodniej Azji i Syberii jest równie starożytne.
Większość informacji o magicznych właściwościach muchomora czerwonego pochodzi z uczonej rozprawy Wasona zatytułowanej Soma Boski Grzyb. Wason studiował tłumaczenie Rigwedy i zbierał wszystkie wzmianki i opowieści podróżników przemierzających Azję i Skandynawię, którzy spotkali się ze stosowaniem muchomora czerwonego. Doszedł on do wniosku, że soma starożytnych Indii i muchomor czerwony to jedno i to samo. Przede wszystkim Wason odnalazł różne frazy hymnów wedyjskich, które zdają się opisywać Amanita muscaria z jego charakterystycznym, różowo-czerwonym, biało nakrapianym kapeluszem. Za przykładem hymnu na cześć grzyba. W ciągu dnia ma wygląd hari, kolor ognia, w nocy srebrzysto-biały i soma z 1000 jego pieńków. Książka Wasona pełna jest pouczających spekulacji. Przedstawiony jest w niej zbiór fascynujących opisów podróżników, którzy spotkali się z informacjami na temat somy w powiązaniu z muchomorem czerwonym. Prawdopodobnie najwcześniejszym opisem spożywania grzyba podanym przez Europejczyka są notatki Filipa von Strahlenberga. Był to szwedzki pułkownik, który przez 12 lat był jako jeniec wojenny w plemieniu Koriaków w północno-wschodniej Syberii. Po powrocie z niewoli opublikował swoje wspomnienia, gdzie pisał w nich, co następuje. Ci, którzy są bogatsi od innych, robili na zimę duże zapasy tych grzybów. Gdy urządzali ucztę, brali kilka z nich, podlewali je wodą i gotowali. Następnie wypijali wywar, który ich odurzał. Plemienna biedota przy takich okazjach otaczała chatę bogatego, wypatrując dogodnej sposobności, kiedy goście wychodzili za potrzebą, aby oddać mocz. Wówczas podstawiali drewnianą miskę, a zebrany mocz łapczywie wypijali i w ten sposób również się odurzali. Z podobnym opisem spotkać się można u George'a Stellera, który też spędził kilka lat wśród plemienia Koriaków. W 1774 roku pisał: Muchomory czerwone są suszone, a następnie zjadane w dużych kawałkach bez przeżuwania, popijane zimną wodą. Po upływie około pół godziny osoba taka była kompletnie odurzona, doświadczając niezwykłych wizji. Ci, którzy nie mogli sobie pozwolić na ten stosunkowo drogi specyfik, pili mocz tych, którzy go jedli, po czym zachowywali się tak samo jak odurzeni grzybem, o ile nie byli bardziej odurzeni. Mocz wydaje się mieć większą moc od samych grzybów i działa, a nawet na czwartą lub piątą osobę w kolejności.
W wielu relacjach opisano halucynogenne działanie grzyba i w większości przypadków są one zgodne co do tego, że po upływie jednej godziny od zjedzenia następował okres łagodnej euforii, której towarzyszyły wizje o charakterze pseudoreligijnym. W swoim sprawozdaniu opublikowanym w 1755 roku, a następnie przetłumaczonym przez Wasona, Stefan Kresznikow pisał: Są oni po spożyciu grzyba opętani przez różne wizje, przerażające lub przyjemne, z powodu których niektórzy skakali, tańczyli, inni płakali i byli przerażeni. Jeszcze innym wydawało się, że niewielka szpara jest tak szeroka jak drzwi, a beczułka wody głęboka jak morze. Bardziej obrazowy opis odurzenia muchomorem czerwonym przedstawił w swojej książce Poprzez lustro Lewis Carroll. Chodź, moja głowa jest w końcu wolna, powiedziała Alicja zachwyconym głosem, który w następnej chwili przybrał ton pełnej trwogi, gdy nie mogła odnaleźć swoich barków. Kiedy spoglądała w dół, mogła wszystko widzieć. Miała bezgranicznie długą szyję, która wydawała się rosnąć jak pęd wychodzący z morza zielonych liści, leżących daleko pod nią. Z pewnością Lewis Carroll zapoznany był z podręcznikiem Coca Manual of British Fungi, który w owym czasie był podstawowym źródłem dostępnych informacji. Niemniej jego opis działania halucynogenu jest tak dokładny, że można przypuszczać, iż mógł on doświadczyć wizji na samym sobie. Zjadanie tego grzyba jest nadal szeroko praktykowane w różnych rejonach Syberii, wśród Ostiaków, Czukczów, Kamczadalów, Wogulów i Koriaków. Niektórzy badacze przypuszczają, że wcześniej muchomor czerwony mógł być źródłem halucynogenu dla wojowników skandynawskich. Jednakże w tym przypadku bardziej odpowiednim wydaje się być gatunek pantherina, czyli muchomor plamisty, który znany jest jako środek wywołujący obłęd i szał. Jego aktywny związek jest nadal nieznany nauce, lecz wiadomo tylko tyle, że wikingowie przed atakiem na wioski zażywali wywar z tego grzyba. Psychoaktywnymi składnikami muchomora czerwonego są muscimol i kwas ibotenowy. Poza tym grzyb zawiera również muskarynę. Ten ostatni związek ma szczególne znaczenie historyczne, gdyż w 1869 roku Schmiedenberg wykazał, że muskaryna może pobudzać nerw błędny żaby. Odkrycie to ożywiło poszukiwania związków neurotransmisyjnych, co było bezpośrednią przyczyną odkrycia acetylocholiny, czyli jednego z ważniejszych neuroprzekaźników w ludzkim organizmie.
Badania farmakologiczne moczu ludzi spożywających te grzyby nie zostały dotychczas przeprowadzone. Niemniej jest możliwe zachodzenie w organizmie reakcji dekarboksylacji kwasu ibotenowego do postaci bardziej aktywnego, wydalanego z moczem muscimolu. Analizując całą tą historię, dochodzi się do wniosku, że sporą część roboty w zielarstwie i chemii odegrali średniowieczni cyrulicy i alchemicy. To dzięki nim do dzisiaj odnajdujemy informacje w starych zielnikach o roślinach, które posiadają przeróżne właściwości. Czy faktycznie muchomor czerwony jest osławioną somą? Można domniemać, że odpowiedź istnieje, lecz nie jest zbyt jasna, jakby brakowało współczesnych badań nad muchomorem czerwonym, których do tej pory nie przeprowadzono. W sumie biorąc pod uwagę to, że Huxley określił muchomora czerwonego jako lek dla ludzi posiadający wszystkie zalety chrześcijaństwa i alkoholu bez ich ułomności oraz pozwala się oderwać od rzeczywistości, kiedy tylko tego się pragnie i powrócić z powrotem bez bólu głowy czy urojeń, to zaniechanie badań budzi wiele wątpliwości. Mimo wszystko warto jednak mieć na uwadze, iż muchomor czerwony we wszystkich atlasach grzybów występuje jako roślina silnie trująca, tudzież nie zaleca się jego spożywania. Z pewnością, kiedy zainteresowanie muchomorem czerwonym wzrośnie, trafi on na polską czarną listę grzybów, gdzie znajdują się już wszystkie łysiczki lancetowate.